Nauczyliśmy się już ruszać, nauczyliśmy się zatrzymywać. Jednym z kolejnych fajnych ćwiczeń, które są świetnym wstępem do wejścia w ósemkę, jest nauczenie się zawracania. Na czym polega to ćwiczenie? Polega na zatrzymaniu się motocyklem, skręceniu kierownicą zupełnie do końca, do samego ogranicznika i ruszeniu z zawróceniem. Co jest ważne w tym ćwiczeniu? Właściwa pozycja, odpowiednia praca wzrokiem. To w zasadzie wystarczy. Pełny skręt, głowa w tamtym kierunku. Możesz podeprzeć się prawą nogą, no bo przecież skręcasz w prawo, to łatwiej z prawej, nie? No i ruszamy. Głowa, głowa. I jeszcze raz. Pełny skręt, głowa, jedziemy. Mała modyfikacja. Jak zaczniesz skręcać po ruszeniu, dodaj gazu. Trochę, ostrożnie, żebyś zobaczył, co się zadzieje. Pełny skręt, głowa, ruszamy. Gazu, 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 gazu. Zmodyfikowaliśmy nasze ćwiczenie. Zacząłeś dodawać gazu. Jakie efekty były tego, że dodałeś gaz?
No, zacząłem szerzej zawracać.
Tak, owszem, jeżeli dodajecie gazu, oczywiście siła odśrodkowa się zwiększa, jedziemy szerszym łukiem. Co można by zrobić, żeby jechać e, trochę ciaśniej? Można by tą prędkość zwolnić. W jaki sposób zwolnimy tą prędkość?
Używając tylnego hamulca.
No świetnie, bardzo dobrze. Większość z Was po prostu puści gaz. No można. E, niestety puszczenie gazu spowoduje Wam dość sporą destabilizację, dlatego że rozluźni się łańcuch. Jest to pewne utrudnienie. Nie mówię, że się nie da. Da się oczywiście, można, tylko po co sobie utrudniać. Jak Wojtek wspomniał, najłatwiej w takiej sytuacji po prostu dodać troszeczkę tylnego hamulca. Widzimy, że jest za szeroko, no to dotykamy tylny hamulec, motocykl się składa, wydłuża się rozstaw osi, łańcuch jest naciągnięty, motocykl jest znacznie bardziej stabilny. No i teraz przećwiczymy to. Dokładnie w ten sposób, jak to Wojtek powiedział. Dodamy tylnego hamulca. Ok, odpalamy, głowa, skręt pełny, ruszamy, trochę gazu, noga, pyk. No, w lewo było łatwiej, jak widać. Była od razu stopa na, na dźwigni hamulca, w prawo jest trochę gorzej. Głowa, jedziemy. I dopiero po chwili ta stopa może tam wylądować. Jak widać, kursant jedzie znacznie ciaśniej. To wszystko świetnie nam działa. I ruszamy. Szybciej, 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 szybciej. Czasem zdarza się oczywiście moment potknięcia i to jest zupełnie normalne. Po to mamy kurs, po to mamy plac manewrowy właśnie, żebyście mogli się potykać. Trochę za mocno hamujesz i dlatego cię tak mocno składa. Aż tyle hamować nie musisz. Może po prostu mocniej skręć. No, dokładnie. Noga stabilnie.
Ok. Dobra, myślę, że wystarczy. Dowiedzieliśmy się, że szybsze ruszenie na przykład spowoduje szybsze złapanie stabilności, ale też będzie nam przeszkadzać w skutecznym skręcaniu. Więcej gazu, większa prędkość, to jest szerszy promień zawracania. Nie chcemy tego, wiemy jak przeciwdziałać. Używamy tylnego hamulca, bardziej skręcamy, a przede wszystkim nabieramy dużej pewności siebie podczas tej jazdy. To ćwiczenie jest świetnym wstępem do wyjścia na ósemkę i to na pewno zrobimy na kolejnych, na kolejnych zajęciach, jak najbardziej. Dzięki bardzo dzisiaj za uwagę i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków.